Tak zmieniła się polityczna mapa Polski. Można to zrozumieć tylko wtedy, gdy sumujemy poparcie dla PiSu i Konfederacji z jednej strony, a koalicji piętnastego października z drugiej strony. Pamiętajmy, w wyborach parlamentarnych partie koalicji piętnastego października dostały ponad pięćdziesiąt trzy procent poparcia. Z naszej prognozy wynika, że delikatnie przewagę dzisiaj ma Konfederacja plus Prawo i Sprawiedliwość. I tak wygląda mapa tych dwóch obozów, jeśli chodzi o wybory parlamentarne w, w powiatach. A tak wyglądało to w wyborach parlamentarnych jeszcze niecałe półtora roku temu. Wtedy pięćdziesiąt trzy i siedem, czterdzieści dwa i pół. Tak zmieniło się te, te nastroje i te poparcie dla poszczególnych partii politycznych. Ogromną tutaj rolę oczywiście odgrywa poparcie dla Konfederacji. I teraz, dlaczego jest to w ogóle istotne i ważne? Bo są takie wybory, gdzie te dwa obozy faktycznie mają przełożenie na wynik wyborów. To jest druga tura wyborów prezydenckich. Przyjrzyjcie się, jak wygląda ta mapa dzisiejsza wspólnego poparcia z jednej strony dla PiSu i Konfederacji, z drugiej strony dla koalicji piętnastego października, a tak wyglądała druga tura wyborów prezydenckich Andrzej Duda, Rafał Trzaskowski, wyborów, które Andrzej Duda wygrał. Ta mapa się niemal nie zmieniła. Jeszcze raz zobaczmy, jak to wygląda. Suma poparcia, prognoza do Sejmu. Zmieniają się poszczególne kilka powiatów w skali całego kraju. Wróćmy jeszcze raz do wyborów prezydenckich. Druga tura wyborów, gdzie tak naprawdę są dwa obozy, które ze sobą rywalizują. Rafał Trzaskowski, Andrzej Duda. To były wybory, w których wygrał Andrzej Duda, wygrał kandydat prawicowy, a wracamy do momentu, w którym wygrywał kandydat Koalicji Obywatelskiej. Ta mapa wygląda zupełnie inaczej. To nie oznacza, że to wspólne poparcie PiSu i Konfederacji musi się przełożyć na wybory parlamentarne, ale sytuacja polityczna, gdy kandydat Koalicji Obywatelskiej wygrywał wybory prezydenckie, wyglądało mniej więcej tak, a tak wyglądało to w wyborach dwa tysiące dwudziestego roku.